Załóż słuchawki. Ułóż się wygodniej, podaruj sobie tych kilka chwil tylko dla siebie. Niech nikt i nic cię nie rozprasza. Wsłuchaj się w moje słowa. Wsłuchaj się w mój głos. Niech moje słowa staną się twoimi słowami. Niech mój głos stanie się twoim głosem. Głosem twojego serca. Głosem twojej podświadomości. Zasługuję na wypoczynek i regenerację. Uwalniam cały stres i zmartwienia dnia. Moja wartość nie zależy od osiągnięć. Jestem wdzięczna za postępy, jakie osiągnęłam dzisiaj, bez względu na ich wielkość. Moje ciało jest źródłem siły i wytrwałości. Jutro jest nową okazją do wzrostu i rzeczy wielkich. Pozwalam sobie na oderwanie się od porównań i akceptuję swój wyjątkowy proces. Żyję w zgodzie z przeszłością i pełna entuzjazmu wobec przyszłości. Wierzę w swoją zdolność do pokonywania wyzwań, które mogą się pojawić. Jestem otoczona miłością i wsparciem tych, którzy się mną opiekują. Szanuję swoje emocje i daję sobie prawo do ich odczuwania. Jestem dumna z wszystkiego, co osiągnęłam i z tego, kim się staję. Uwalniam negatywne myśli i zastępuję je miłością do siebie. Moje marzenia są ważne, a ja mam zdolność do ich osiągnięcia.
Otwarcie przyjmuję swoje dojrzewanie. Mam kontrolę nad swoimi myślami i wybieram pozytywność i spokój. Moja wewnętrzna siła daje mi moc do stawiania czoła wszystkiemu, co nadchodzi. Jestem źródłem światła, rozprzestrzeniającym dobroć i współczucie. Jestem godna dbałości o siebie i samospełnienia. Wierzę w optymalny moment swojej życiowej podróży i zachowuję cierpliwość wobec samej siebie. Wierzę w swoją zdolność do tworzenia życia pełnego radości i celu. Gdy zasypiam, uwalniam dzień, wiedząc, że jutro niesie nieskończone możliwości.